Dzień dobry moi drodzy, witam się z wami w kwietniu. Zaczynamy pracę nad trawnikiem, bo niestety trawnik po zimie nie wygląda najlepiej. Wszyscy pisaliście nam e, ostatnio, znaczy w poprzednim, w poprzednim sezonie, że mamy super trawnik, jak to zrobiliśmy, że jeden sezon. No i niestety dopadło i nas, i najgorsze jest to, że nie wiem mm, dlaczego to wygląda tak, a nie inaczej. Więc jeżeli, prośba, jeżeli wiecie dlaczego tak się wydarzyło, a nie inaczej, no to e, dajcie znać. Ja e, mam taką teorię, że to, co tu się wydarzyło i takie plamy, które się wydarzyły tutaj, e, są związane z tym, e, że po pierwsze duża wilgoć, po drugie mm, leżał śnieg, no i tam, gdzie jest trochę cienia więcej i tak dalej, no to e, takie obszary zostały jakby mm, zarażone. E, to się chyba jakoś nazywa. E, nie wiem, czy to jest jako choroba grzybowa, czy jakoś tak inaczej to się tam zwie. Natomiast no niestety w kilku miejscach, albo w kilkunastu nawet miejscach w naszym ogrodzie coś takiego występuje. I tutaj również, jak widzicie, wygląda to jak wygląda w takich nieregularnych w sumie yy, miejscach. Gdzieś tam trochę tą trawę wywaliło w ogóle z butów, tak jak tutaj na przykład widzicie, nie rośnie. W ogóle trawa jest już do skoszenia. Yy, wróciliśmy z wakacji i nagle jest do skoszenia w tych niektórych momentach, ale jest mało czasu, trzeba nadrobić kilka rzeczy, a jeszcze pogoda nie dopisuje. Mam nadzieję, że nie zacznie zaraz e, padać. Tutaj też się, zobaczcie, coś takiego wydarzyło. E, no nie wiem, nie wiem. Będę musiał te wszystkie place przejść i ogarnąć. Tutaj jest mm, tak samo. I też z tyłu, tak jak pewnie tam możecie zaobserwować na kamerze. No nie mówię już o tych miejscach takich jak naturalnych, tak? <laughs> W sensie naturalnych, stworzonych przez psa. No tutaj była trawa z jednej i z drugiej strony, no więc było sikane i no niestety wygląda to jak wygląda. Natomiast pomijam już fakt też tej mojej dosiewki na jesień, którą zrobiłem, no niestety e, za późno, no i też nie wyszło to najlepiej. Tutaj w zasadzie nie urosło wcale. Tutaj też stoi woda, niestety cały czas, więc lipa. Natomiast dosieweczka, którą zrobiłem tutaj i przykryłem ją geowłókniną, zobaczcie, bardzo przyjemnie, bardzo fajnie już yy, tutaj wygląda, więc myślę, że z tego akurat coś będzie. No ale tak to wiecie, idziesz, idziesz i na przykład tu wszędzie zielono, a tu taki plac, a tu w ogóle yy, też grzybol. Z bliska wygląda to w ten sposób. No widzicie, to jest już teraz y, troszeczkę padało, no ale to było wcześniej uschnięte. Sucha po prostu trawa, zżółkła.
Ech. No nic, trzeba działać i zobaczymy, tylko że zaczyna <laughs> padać. Kurczę, no trudno, jakoś muszę sobie tutaj z tym, z tym trawnikiem poradzić, no żeby potem jak ten robot wjedzie, yy, no żeby ta trawa już jakoś wyglądała. Na początku oczywiście będę kosił normalną kosiarką, dopiero później włączę robota, ze względu na to, że te dosiewki są no w dużym, w dużym obszarze. Więc jaki jest plan na to? Mam grabie, ręczny aerator mały, mam trawę tą samą, którą siałem, mam ziemię uniwersalną, mam nawóz, wygrabię, pierwsza sprawa, jakąś tam aerację małą przeprowadzę, może jeszcze dosypię trochę piachu, zobaczę, na to pójdzie dosieweczka, na to warstwa ziemi i tak zakończę pracę. No i nie wiem, będę czekał, bo to chyba najważniejsze, żeby czekać i dać temu e, rosnąć. Dużo, dużo pracy i nie tylko z trawą, ale i z ogrodem, i z tymi obrzeżami, i z rabatami. No, no ale co, lecimy.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull
No i co, taka to robota, zaczyna kropić, ale tak jak widzieliście na timelapsie, tutaj przód z jednej strony ogarnięty. No i tak to się prezentuje, zaraz jeszcze to troszeczkę doodepczę. Z tej strony wyglądało to troszeczkę lepiej, więc spoko. Będzie na pewno sporo takich dziurek, ale takie dziurki do ogarnięcia to jest klasa, bo tym małym tylko urządzonkiem zbieramy trawa, trochę ziemi, przyklepujemy i jest klasa. Natomiast no takie wielkie połacie Hmm, trzeba troszeczkę więcej czasu i siły na to poświęcić. Nie wiem, no jeszcze aż tak się nie rozpadało, więc lecę na y, dalsze rejony. Tyle, ile zrobię dzisiaj, y, to tyle zrobię. Możecie dać znać, czy to w ogóle coś da i czy tak jest ok. Muszę też coś jeszcze wymyślić, żeby ten gnojek, który tam jest, no nie rozbiegał mi tego, bo to jest wtedy kompletnie, kompletnie bez sensu. No i ja też mam nadzieję, że ta trawa się troszeczkę e, podniesie po prostu na wiosnę, jak już będzie ładnie, fajnie, słoneczko się, znaczy mamy wiosnę, ale o właśnie, właśnie, właśnie o tym mówię, nie? Świr. A no, a jeżeli, bo będą może pytania o trawę, jeszcze tutaj nawóz muszę rozsypać. Właśnie, to jest atol chyba, o ile dobrze pamiętam. Z Agrolandu Atol, tak jest. Ona jest wszędzie, po całości. No i generalnie rośnie super. Zależy, super wygląda, trochę wody potrzebuje, wiadomo, no ale w zależności od tego, jaka ziemia jest akurat, jaka jest gleba, no to tak też rośnie. No ale to jak wszystkie rośliny. Swoją drogą e, ktoś powiedział, że trawa jest najbardziej wymagającą rośliną i najdroższą rośliną w ogrodzie. I ma rację. <laughs> Zamówiłem teraz znowu worek florowitu, mistrzowski trawnik. Też tam chyba sto sześćdziesiąt złotych. Wcześniej jakiś mocznik, coś tego. No i tak to się, tak to się dzieje, nie? No i jeszcze koniczyna, zobaczcie, znowu się wdarła. Tutaj co prawda najmniej psikałem, no ale trzeba będzie też porządek, porządek z tą koniczyną e, zrobić. No i to też najlepiej teraz właśnie na e, wiosnę, wczesną wiosnę. Dobrze, moi drodzy, krótki materiał. Żegnam się z wami. Dziękuję, że dotrwaliście, jeżeli dotrwaliście do tego momentu. Do usłyszenia.